Dzień dobry, moi drodzy. W dzisiejszym odcinku montaż pompy ciepła i to nie byle jakiej, ponieważ będzie to Bosch Compress 7000 17 kW. Jedna z dwóch, która jest w planie. Na razie montujemy jedną, ale moi drodzy, rurociągi robimy do dwóch. Także przygotowanie będzie do dwóch pomp ciepła naraz. I zobaczcie, mamy takie pomieszczenie techniczne. Tu są pralki, które stąd chyba wyjadą. Bufor. Mamy tu przygotować dwie pompy ciepła, musimy to rozmierzyć. Zaczęliśmy już od odwiertów. No i w ścianie niespodzianka, w ścianie granit. Tu mamy pomieszczenie, przez które musimy przejść. Tu będzie pralnia. Także tu musimy sobie przejść z rurociągami, przejść do góry i na zewnątrz budynku. Także jest kawał roboty. Rurki 35, 54. Także są spore średnice. I z tym wszystkim musimy wspomagać, moi drodzy, kotłownię. No i tu się robi ciekawie. O! Do tej kotłowni musimy się wbić, gdzie mamy zbiornik solarny, dwie pompy ciepła powietrzne. Stary już kociołek Dietricha, bodajże 40 kW. Chyba 40, ale to później sprawdzę. No i mamy tutaj sprzęgło hydrauliczne i kolektor. I dwa układy z mieszaczem i jeden bezpośredni do ładowania zasobników. Tak, nowe kabelki do sterowania ogrzewaniem podłogowym. Już wystawione, też musimy to podłączyć. I tam przez ścianę będziemy przechodzić i musimy się do tego układu tutaj wpiąć. No, nie będzie to łatwe, trzeba rozgryźć, gdzie się z tym powpinać, w jaki sposób. Wpiąć się z tym kotłem jako wspomaganie, ponieważ przestanie on być głównym źródłem ciepła. Wodę grzeją te pompy ciepła i tak pozostanie. Natomiast kociołek ma się stać tu źródłem uzupełniającym, czyli szczytowym źródłem ciepła. Podłączymy go również do pomp ciepła, żeby to one uruchamiały nasz kociołek. No i co, moi drodzy, zaczynamy zabawę. Także czeka nas sporo roboty, jak widzicie. Niemałe średnice, bo od 35 do 54. Także musimy to wszystko jakoś pospinać. No i oczywiście rozmierzyć wszystko, żeby to się wszystko tu zmieściło. Nie będzie łatwo, no ale nikt nie obiecywał, że będzie łatwo. O, już powoli się zaczynamy bawić, pozbyć się tych wszystkich profili. Dobra, moi drodzy, oglądajcie, a my się bierzemy do roboty, bo czas leci, a produkcja stoi. Tak, moi drodzy, mała aktualizacja, bo to się szybko zmienia. My tutaj nie próżnujemy. Tak, to zrobiliśmy wczoraj. Podłączenie do bufora, kolektor. Tutaj będzie wisiała druga jednostka.
Jednostka podłączona rurami 35, kolektor rurą 54, a tutaj polecimy 42 rurami po suficie. Także tak to mniej więcej wygląda. Tutaj będą schodziły rury z dwóch jednostek zewnętrznych. I polecimy sobie tu po ścianie i od spodu wejdziemy do jednostki i wystawimy na drugą jednostkę. Także przygotowana instalacja będzie już pod dwie jednostki. Na razie będzie pracowała tylko jedna. A z drugiej strony wygląda to tak, moi drodzy. Tak, wczoraj przebiliśmy się na górę i tam wyskoczymy sobie na zewnątrz na jednostki. Także mamy tu szyny Walravena i poleci tutaj cztery rury. Polecą cztery rury do jednostek. I moi drodzy, jeszcze polecą tu dwie wodne, ponieważ przygotowane tu jest podejście do pralek. I mamy zrobić tu podejścia do ciepłej i zimnej wody do każdej pralki. Także to zrobimy rurami miedzianymi. Wszystko będzie zaizolowane taką izolacją z wełny, z aluminium. Także na końcu będziemy tutaj zakładać izolację na to wszystko. Będzie to wszystko ciepłe, szczelne i ładnie wyglądało. Także tak, moi drodzy. Dobra, bierzemy się do roboty, bo roboty jest dużo, a czasu mało jak zawsze. Dobra, zostańcie, oglądajcie. Dziś się tu sporo zmieni. Także zobaczycie sporo rurociągów. Także czekajcie cierpliwie. No i tak, moi drodzy, mała aktualizacja, bo zaraz powędruje to izolacja, już nie będziecie nic widzieli. Mamy rurociąg, który zasili nam kotłownię z bufora. Tu mamy odpowietrzenie rurociągu zaworami. Nie będziemy żadnych automatów zakładać, dlatego że tu może płynąć woda dwukierunkowo i może nam zaciągać powietrze przez te odpowietrzniki. Ten system sprawdza się dużo lepiej. Nie macie szans na powietrzenia takiej instalacji. Tak, tutaj mamy rurociągi od jednostek zewnętrznych. Mamy do pierwszej jednostki. Rurociąg sobie pobiegnie tyłem. Tutaj na uchwytach. Moi drodzy, tak to wygląda. Wszystko idzie w trójwymiarze. Musimy się z tym wszystkim pomieścić. Pospinać z tymi zaworami. To jest wejście do jednostki. Tu mamy wyjście na bufor. Kolektor jest taki gruby, moi drodzy, dlatego że tutaj popłynie suma przepływów dwóch pomp ciepła. Nawet do 5 metrów sześciennych na godzinę. Sporo. Dlatego mamy zachowane stopniowanie. Kolektor na dwie pompy. Mogą pracować dwie równocześnie. Na razie jest jedna, docelowo będą dwie. Prowadzimy od razu instalację do dwóch urządzeń, z tego względu, że później możemy mieć ciężko. Teraz jest lepiej rozplanować, kiedy są dwie pompy. Wszystko jest prostsze, moi drodzy. Tu jeszcze powiesimy sobie naczynie przeponowe dla bufora, dlatego że kotłownia już ma swoje naczynia. Każda pompa ma własne i na potrzeby nowego zładu wody dołożymy naczynie przeponowe Tutaj na tej ścianie. Moi drodzy, widzicie, to wszystko będzie zagospodarowane. Może się odsunę, żebyście to widzieli z lepszej perspektywy. Niby duże, nieduże pomieszczenie, ale zobaczcie, no, przy takich mocach i tych średnicach potrzebujemy dużo miejsca, żeby to wszystko zmieścić. Także bawimy się cały czas. Z drugiej strony Andrzej też już działa. Już też rurociągi lecą do góry. Moi drodzy, polecą w izolacji z wełny mineralnej. Tak będzie wyglądać. Tu jeszcze polecą dodatkowe dwie rury do wody, do pralek. Ciepła i zimna woda, bo takie tu są urządzenia. No i tak, moi drodzy, jak widzicie, roboty jest sporo, a czasu jak zwykle mało. Do tego wszystkiego dojdzie nam jeszcze automatyka sterująca, ponieważ musimy tym zarządzać wszystkim. Mamy tutaj, jak widzicie, <laughs> tani prąd rozpisany, w jakich godzinach i dniach tygodnia jest, więc będziemy musieli tym zarządzać. I grzałkami, i kotłem gazowym, który ma o dziwo tutaj chyba 90 kW. Sporo. Tak, myślałem, że mniej, ale nie. Jest mocny kocioł. Dobra, bierzemy się dalej. Muszę zacząć coś izolować, bo jak, moi drodzy, zaczyna brakować materiału, to trzeba robić coś innego. A izolacji mamy sporo. Takiej. Wszystko trzeba zaizolować, żeby niepotrzebnie nie traciło ciepła. A powierzchnia tych rur to naprawdę są ogromne grzejniki. I nie marnujmy ich na pomieszczenia techniczne, tylko to ma trafić do pokoi. No i tak, moi drodzy, kolejny dzień, kolejne zadania do wykonania. Dziś w planie mamy te rurociągi przeciągnąć tutaj do drugiej pompy ciepła, wstawić separator cząstek stałych Caleffi XF. Bardzo ciekawa konstrukcja. Tu mamy jeszcze sito, które pokręcając czyścimy, ale to Wam pokażę później. Przygotować jeszcze instalację wodną w drugim pomieszczeniu. Doizolować wszystko. Także jest jeszcze co robić. No i przygotować się do okablowania tego wszystkiego. A troszkę tego tutaj będzie, bo musimy pogodzić tą pompę ciepła z tą kotłownią po drugiej stronie. No i zrobić sterowanie w pokojach również, czyli tego będzie sporo, moi drodzy. Także jest się czym bawić. Także oglądajcie dalej. Moi drodzy, obiecałem Wam, że pokażę Wam, jak działa tutaj separator cząstek stałych. Mamy możliwość przepustu na 100% przez filtr lub 50%, czyli takiej profilaktyki. Zobaczcie, w tej chwili przepust jest tutaj w 100%. Przekręcamy zawór i macie połowę przepływu. Jest na wprost, drugą połowę filtrujemy. Czyli taka po prostu profilaktyka. Także macie możliwość regulacji tej wydajności. Czy Wam się przyda? Ocencie sami. Macie taką możliwość, ale zobaczcie, jaki korpus jest gruby. To jest naprawdę kawał solidnego mosiądzu. No i co jeszcze ciekawego?
Spójrzcie tutaj, środek. Widać dobrze, Andrzej?
No tak, siateczki nie widać.
Mamy. Siateczki nie widać. Jest tutaj sito w środku, które po prostu, o, tu w środku. A czekaj, może włącz kamerę, może włącz ten doświetlenie. Zobaczcie, w środku jest sito. Znaczy taki pędzelek, szczoteczka. O. Kręcąc, omiatamy te wszystkie śmieci i czyścimy filtr. Przy okazji mamy tu u góry magnes. Na dole mamy magnesy. Zawór spustowy. I zobaczcie, żeby filtr wyczyścić, wystarczy podejść, pokręcić i gotowe. Dobra, to tyle. Bierzmy się do pracy, bo roboty mamy sporo. Filtr wstawiam w tym miejscu. Z boku będzie łatwy dostęp serwisowy do niego. Mamy tu na tyle miejsca, żeby sobie filtr sterczał tak bokiem. Dobra. No i tak, moi drodzy, czas się zabrać za kotłownię. To coś to jest sprzęgło hydrauliczne skonstruowane przez poprzedniego wykonawcę. No i musimy tu troszeczkę rzeczy pozmieniać. Przede wszystkim wstawić zawór serwisowy do naczynia przeponowego. W tej chwili trzeba zrzucić tutaj wodę z kotłowni, żeby można było to naczynie serwisować. Tak nie można. Za duży zład wody, za duże naczynie. Musi być tutaj zawór serwisowy. Wiecie o tym, że zaworów się nie stosuje, ale kulowych. Natomiast są specjalne zawory serwisowe do naczyń przeponowych. I to zrobimy, żeby był łatwiejszy serwis. Ten wytwór stąd wylatuje. Rurociągi od kotła puścimy do góry do naszych rurociągów. Tak. I tu sobie podłączymy również cały kolektor do tego wszystkiego. Także troszkę tu będzie zmian. Przerobimy napełnianie wody, które jest tutaj. Brakuje tutaj zaworu antyskażeniowego, ale my to zrobimy, żeby już było tak, jak ma być. Także czeka nas sporo roboty. Zaczynam od wycinki, przygotowania sobie miejsca pod nowe rurociągi. Moi drodzy, tak, rurociąg o średnicy 42 trafi do kolektora, a kocioł będzie do niego równolegle podłączony. Czyli również będzie mógł to zasilać, a bufor nam będzie robił za sprzęgło w tym momencie. Także będzie dobrze. Ostatni podgląd na to, co tu jest i wycinamy. Tak, moi drodzy, wycinam sobie tutaj sprzęgiełko, niepotrzebne rury. Chciałem odciąć rury od naczynia przeponowego. No i proszę. Niespodzianka, jest zawór odcinający, ale niezgodny z przepisami. Takich, moi drodzy, nie wolno stosować. Jest to do wycięcia.
Trzeba zawory serwisowe. Zaraz Wam pokażę na przykładzie tam pompy ciepła, bo tam zamontowałem. Także cierpliwości, zaraz tam pójdę, to Wam pokażę, jak wygląda prawdziwy zawór serwisowy do naczyń przeponowych. I taki też musimy tutaj zastosować. No, powolutku ogarniamy sobie miejsce. Moi drodzy, mała aktualizacja kotłowni. Tak, bo tu się sporo dzieje. Zobaczcie, z tego miejsca wyleciało sprzęgło hydrauliczne, pseudosprzęgło, czyli te trójniki. Instalacja pobiegła sobie górą, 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 górą i łączy się z naszym rurociągiem z bufora. Tak, moi drodzy, tam jeszcze będzie odejście do naczynia. Zawór serwisowy do naczynia, bo jest bardzo ważny w tym wypadku. Tutaj mamy zawór do napełniania instalacji centralnego ogrzewania poprzez reduktor. Mamy zawór antyskażeniowy, żeby nam się do wody pitnej nic nie przedostało. I też elektrozawór. Zmodernizujemy to tak, że będzie można zdalnie kontrolować ciśnienie i dobijać. Także będzie super. Tu musiałem przerobić trochę te rurociągi, bo były zagmatwane. I zasilanie z naszego bufora mamy tu górą do kolektora. Wstawiłem zawory, pomiar temperatury. No i oczywiście te rury, moi drodzy, to są rury od podłogówki. Tu jest kratka nawiewna. Tu zimą bardzo zimno wieje. Bardzo zimne powietrze. A te rury są odsłonięte. To jest ogrzewanie podłogowe. Jak myślicie, doleci tyle, ile było w planie? Ciepła? Przecież wiemy, że nie. Musimy to też doizolować, żeby tu było cieplej. Żeby klient nie marnował energii, za którą słona płaci, na wietrzenie z kratki. Żeby mu nie ulatywało tutaj ciepło. Także tak, zawór zwrotny wstawiłem na zasilaniu, nie na powrocie, żeby można było tutaj wszystko serwisować jak się należy. Bo nam tu ostatnio woda nie chciała spłynąć z tego po zdjęciu. No i co? Manometr z zaworem. Tym zaworkiem możemy sobie zrzucić wodę z manometru, odpowietrzyć go, zakręcić w razie wymiany. Manometry też są wadliwe niestety. Dołożyłem też tutaj zawory serwisowe. Tak. Po to, żebyśmy mogli sobie odpowietrzyć ogrzewanie podłogowe. Będzie nam o wiele łatwiej. Także jest tu trochę roboty. Tego wszystkiego. No sporo jest tu do przeróbki. Dużo rzeczy jeszcze znalazłem, takich ciekawostek jak trzy gałązki, a tam są dwie u góry, tam się rozchodzi na dwie. Trzy gałązki cyrkulacji. Problem jest tego typu, że ta jedna mała pompka ciągnie z trzech naraz. Efekt jest tego taki, że woda płynie tam, gdzie jest jej lżej, tam płynie szybciej. Więc z najdalszych odcinków o największym oporze może praktycznie nic nie lecieć. Albo ledwo, ledwo. Więc plan jest taki, że jak będziemy modernizować tą część, wstawimy tutaj trzy zawory termostatyczne. I z tej gałązki, z której popłynie najszybciej, termostat przymknie, pompka pociągnie z pozostałych rurek. Tak, aż termostaty się przyblokują. One zawsze będą lekko otwarte, więc cyrkulacja będzie działać, ale będzie się samodzielnie równoważyć tutaj.
Także są na wszystko sposoby, moi drodzy. Jest mnóstwo różnych sposobów. No i żeby tą kotłownię tutaj zmodernizować, te pompy ciepła, również jest na to sposób. One mają styki, jak mówiłem, PV i załączenie kotła. Więc fajnie można podbijać temperaturę zdalnie. Klik i wymuszamy na niej zdalną pracę. Czyli podniesienie temperatury, jak trzeba załączenie kotła, żeby ten kociołek dogrzał nam wybrany zasobnik, ale o tym będzie innym razem, jak to zrobić. Da się to zrobić w automatyce, te sterowniki, bez problemu. Możemy również wysterować sobie grzałki tutaj, jak i sterować tym kotłem, który tu tak naprawdę, moi drodzy, nie ma takiego sterowania, jakbyśmy my chcieli. No, to ma sporo funkcji, bo to jest dość zaawansowany kocioł starego typu, bo starego, ale te funkcje nie będą nam już potrzebne. No, będziemy sobie sterować nim zdalnie. Dobra. Tyle z tej aktualizacji. Biorę się do pracy, bo jeszcze mam mnóstwo tu izolowania, mnóstwo pracy. Trzymajcie się, do zobaczenia. Nie wyłączajcie odbiorników. No i tak, moi drodzy, powoli zbliżamy się do końca. Już napełniamy wodę do bufora. Tymi dwoma zaworami. On są podłączone do górnego rurociągu. Odpowietrzymy. Jak zacznie mi lecieć do wiadra, to znaczy, że mamy pełny bufor. Tak, co tam się dzieje w kotłowni, bo tam się dużo dzieje. Dużo zostało zmienione. Tak, naczynie przeponowe podłączone z zaworem serwisowym. Podłączony kocioł do rurociągu. I tędy podłączyliśmy sobie kolektor z góry. Tak, pod kociołkiem też przerobiony nowy zawór zwrotny, zestaw do napełniania z reduktorem ciśnienia, że każdy, kto przyjdzie napełnić, nie przeładuje układu. Tak, został mi do przeróbki układ od podłogówki. Zawory serwisowe dołożyłem również. Przerobiłem też. Tak, doizolowałem wszystkie rury. No bo tu z tej kratki wieje. To zimą wieje na minusie. Rury były odsłonięte, więc było źle. Rurka do napełniania wody, czyli zimna woda świeża. No i co, moi drodzy, powolutku szykujemy się tutaj do uruchomienia. Do przeróbki zostaje mi jeszcze automatyka, ale to później o tym będzie. Na razie musimy się skupić na przerobieniu hydrauliki, na uruchomieniu pompy. Także zaraz idziemy podłączyć elektrykę do pompy, zaraz pokażę Wam, jak ta jednostka wygląda, gdzie ją wrzuciliśmy i dlaczego było tak ciężko. <laughs> Także zaraz zobaczycie. Tak, moi drodzy, jest jednostka. Kawał bydlaka. Zobaczcie, jak musimy stopy dorobić tutaj, żeby stała prosto. Jak spadnie śnieg, żeby nam jej nie zasypało. No, kupa roboty z tym była.
Musimy jeszcze doizolować izolacją z tworzywa. Oprócz tego, że mamy kauczuk, jeszcze jest izolacja pur. O, i zobaczcie, taka dodatkowa izolacja idzie na to. Także jest tu, moi drodzy, mnóstwo izolacji. O to w tym chodziło, żeby dobrze doizolować. Dalej ma w planie stać druga pompa ciepła. Także będą takie dwa bydlątka ogrzewały ten budynek. I tak, moi drodzy, bawimy się w elektryków. Musimy się pozbyć tej tablicy, ponieważ to po pierwsze jedno zabezpieczenie B16 na 4 gniazda do pralek. Za mało. Po drugie zabezpieczenie 32 ampery na 16-amperową wtyczkę na maglownicy. Za dużo. No i ja nie mam gdzie się podłączyć z pompą ciepła. Ponieważ będę miał dwie, to zamienię skrzynkę na trzyrzędową. Będę miał własną różnicówkę dla pompy i dla dwóch jednostek zewnętrznej i wewnętrznej. I oczywiście kontrolki faz, czy my tu mamy prąd. Drugie pole zostanie dla drugiej pompy ciepła, no i trzecie tutaj dla tego pomieszczenia. Dobra, czas się brać do pracy, pozbyć się tego wszystkiego, rozłączyć i złożyć to od nowa. Tak, moi drodzy, małe niespodzianki. Już Wam pokazuję, co się tu dzieje. Począwszy od źle ustawionego zaworu. Automatyka w ogóle nie była ustawiona. Tak pozostawia sobie podłączenie wiele do życzenia. Ale to swoją drogą. Wstawiliśmy zawory spustowe. Włączyliśmy wszystko i niespodzianka. <laughs> Część instalacji nie grzeje. Tak. Zajrzyjmy sobie do tej skrzyneczki. Wszystko mamy odpowietrzone. Rotametr stoi, a powrót gorący. Tu jakaś linia jest niepodłączona. Nie wiem dlaczego. Przez skoro jest zrobione, powinno być podłączone, ale idziemy do innego rozdzielacza. Tu jeszcze jest remont. A tu niespodzianka. Tutaj działa. Tu jest przepływ na rotametrze. Tak, moi drodzy. Więc jest jedna pętla, to jeszcze ta jest podłączona, ale, moi drodzy, w pozostałych też nie działa. Czyli musimy sprawdzić wszystkie i pozamieniać belki miejscami najlepiej, żeby było dobrze. No niestety, tak to wygląda. Więc to nie koniec zabawy. Ja się bawię z elektryką w skrzynce. Światełko proszę. Tak. Powoli się bawię. Będziemy mieli sterowanie jednej pompy ciepła, sterowanie drugiej pompy ciepła, no i urządzeniami, które tu są już zamontowane. Tu wcześniej <laughs> obsługiwał to, moi drodzy, tylko jeden bezpiecznik 32-amperowy i dwa urządzenia trzyfazowe były wpięte w jeden bezpiecznik. Tak się nie robi. Teraz mamy gniazdka na jednym bezpieczniku, magiel i, przepraszam, tu będzie magiel, a tu będzie urządzenie, które gdzieś tam sobie biegnie kabel, nie wiem do czego. I nasze pompy ciepła będą oddzielnie sterowane. Także teraz będzie ład, skład i porządek w tej skrzynce. Dobra, moi drodzy, ja się bawię dalej, bo czas leci, a produkcja stoi.
Moi drodzy, pompa ciepła Bosch Compress 7000 w warunkach naturalnych. <laughs> Troszkę to zasypało. No i po to są właśnie takie postumenty, żeby nam wiatraka nie zasypało. Dobra, idę izolować to do końca. No ładną mamy pogodę tutaj. Podoba mi się. No i proszę, jednostka sobie pracuje. Cała izolowana, śmiga sobie. Fajnie popatrzeć, jak jest śnieg na jednostce. <laughs> Także tak, moi drodzy. Tak, moi drodzy, pompa ciepła w naturalnych warunkach. Tak, instalację mamy przygotowaną pod dwie, tam są otwory jeszcze do dwóch pomp. Wystawimy rury i tu w przyszłości stanie druga taka jednostka, żeby wspomagała cały pensjonat. I tak samo musimy zbudować dla niej postument. Na razie musi sobie ta poradzić, wspomagana kotłem 90 kW. Tak, szczytowe źródło ma 90 kW. Fajnie brzmi. Dobra, muszę uważać na siebie. No i wracając do rozdzielaczy, zamienione miejscami i przepływy są, moi drodzy, tak. To jest najważniejsze. Jak jest przepływ, to znaczy, że jest moc, jest energia dostarczana, tak cieplutki. Jest różnica, tak, spora różnica. To już działa. Także pilnujcie tego, żeby były właściwie podłączone rozdzielacze, żeby przepływy były na właściwych belkach, bo później jest kłopot z tym. Rotametry są jednokierunkowe. One nie przepuszczają w obie strony. Te grzybki też są jednokierunkowe, więc jak woda płynie do góry, to podnosi grzybek i przepływa. Jak naciskamy, grzybek jest domykany. Jeśli podłączymy odwrotnie, potrafi docisnąć grzybek i zamknąć przepływ. Poza tym rotametr można uszkodzić, on też jest jednokierunkowy. No i tak, moi drodzy, zobaczcie, śmiga sobie pompa w śniegu. Przygotowane mamy wyjścia na drugą pompę. Pogoda jest fajna. Środowisko naturalne dla tego urządzenia. Także jak widzicie, wszystko nam się fajnie udało. Mamy ustawiony kociołek Dietricha MC 90, który służy nam za szczytowe źródło ciepła. <laughs> Dosyć mocne, bo 90 kW. Także szybko daje radę. No ale budynek też jest dość duży. Także docelowo, o, przepraszam, docelowo mają stać takie dwie jednostki. Także widzicie, sporo pracy było. Perypetie by też były. No ale tak to bywa w pracy. Jak widzicie, wszystko jest do zrobienia, tylko trzeba pomyśleć. No i tak, moi drodzy, wewnątrz mamy rurociągi z jednostki zewnętrznej. Prowadzimy sobie do maszynowni. Tutaj zrobiliśmy instalację wodną do pralek, ciepłą i zimną. Dodatkową skrzynkę elektryczną do sterowania urządzeniami, które tutaj już były wewnątrz. Dodatkowo do naszej pompy ciepła, jednostka zewnętrzna, wewnętrzna i do dodatkowej pompy ciepła przygotowane już są zabezpieczenia. Wystarczy się wpiąć i po wszystkim. Dobra, przejdźmy sobie teraz do kolejnego pomieszczenia.
A tutaj, moi drodzy, mamy buforek 300 litrów, separator cząstek stałych, naczynie przeponowe, bo zwiększyliśmy skład wody w instalacji. Te zawory służą do odpowietrzenia górnego kolektora. To są rury, które przechodzą nam od tych dwóch właśnie jednostek zewnętrznych. Przygotowane mamy wyjścia na jednostkę zewnętrzną, na wejście do bufora. Tak to teraz działa. Szczytowym źródłem nie są grzałki, moi drodzy, a kocioł. O, pracuje sobie urządzenie. Robi defrost w tym momencie. Także tak widzicie. Biegnie sobie teraz do kotłowni wszystko. I w kotłowni, moi drodzy, wszystko sobie to zasuwa górą. Oj, oj. Kociołek mamy wpięty również do tego przyłącza, do tego kolektora. Tutaj, który biegnie z bufora. I to szczytowe źródło bezpośrednio pcha i w grzejniki, i w bufor. Także ma tutaj co robić. Wyposażyliśmy tu jeszcze napełnianie wody w reduktor ciśnienia. Zestaw do napełniania centralnego ogrzewania mamy ręczny, jak również będzie można go zasilić z automatyki sterującej, dodatkowej automatyki. Będzie również kontrola ciśnienia w układzie grzewczym i będziemy mogli zdalnie sobie dopełnić wody w układzie. Sterownik THI 3, no poprzednia ekipa nie popisała się z montażem, ale będziemy tu jeszcze robić automatykę, więc tu będą poprawki. Także jeszcze sobie z tym poradzimy. Jak widzicie, moi drodzy, nie boimy się takich układów. Dajemy sobie radę z takimi instalacjami. Czy to hotel, czy to budynek, nie ma znaczenia. Poradzimy sobie z każdą instalacją. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!